Letnia Szkoła Prawa Żywnościowego to nie tylko szkolenie i warsztaty, to przede wszystkim wspaniała inicjatywa, dzięki której um, wiele podmiotów branży spożywczej, przedstawiciele inspekcji, świata nauki oraz najlepsi eksperci prawa żywnościowego mogą się spotkać, aby podyskutować na temat najważniejszych zagadnień właśnie z dziedziny, jaką jest prawo żywnościowe. Jesteśmy praktykami i letnia szkoła to przede wszystkim praktyczny aspekt stosowania przepisów.
Szkoła Prawa Żywnościowego jest nową, no nie, ta, nie tak całkiem nową e, inicjatywą, e, o tyle interesującą, że jest to miejsce spotkania praktyków, teoretyków i praktyków zarówno ze strony przedsiębiorców, jak i ze strony organów. E, ja jako e, bardziej teoretyk prawa e, znajduję tą, tą szkołę jako pierwsze takie miejsce, gdzie rzeczywiście e, w sposób taki bardzo pozytywny dyskutujemy o problemach związanych z stosowaniem prawa żywnościowego. Każdy bez żadnych ograniczeń może tutaj zadać pytanie. Próbujemy znaleźć odpowiedź wszyscy, czyli i przedsiębiorcy, i organy. Jakby wszyscy dążymy w jednym celu, w celu zapewnienia odpowiedniej jakości i bezpieczeństwa żywności. Także mogę bardzo pozytywnie zarekomendować uczestnictwo w tej szkole.
Letnia Szkoła Prawa Żywnościowego to jedyny tego rodzaju pomysł na zgrupowanie wszystkich tych, dla których istotne jest prawo żywnościowe. Spotykają się tutaj przedsiębiorcy, którzy wymyślają i oferują konsumentom żywność. Spotykają się akademicy, znawcy prawa żywnościowego, spotykają się wreszcie praktycy z jednej i z drugiej strony, a więc ze strony przedsiębiorców oraz ze strony Urzędowej Kontroli Żywności. Letnia Szkoła Prawa Żywnościowego to najlepsze źródło prawa żywnościowego w Polsce. Jest to źródło istotne dla wszystkich tych, dla których prawo żywnościowe ważne jest w ich codziennej pracy. Zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla akademików, znawców prawa i przepisów, ale również dla organów Urzędowej Kontroli Żywności. Letnia Szkoła Prawa Żywnościowego umożliwia wymianę wiedzy i doświadczenia bardzo istotnego z punktu widzenia tak przedsiębiorców, jak i organów Urzędowej Kontroli Żywności. Organy, tak jak i przedsiębiorcy, W równej mierze, jak myślę, korzystają z tej możliwości dowiedzenia się o nowych przepisach, a także stanowi swego rodzaju podsumowanie roku. I tak osobiście dla mnie zawsze przed każdą letnią szkołą sprawdzam, co nowego wyszło w przepisach i co nowego wyszło w orzecznictwie prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. To zawsze stanowi świetne podsumowanie roku, ale również i wyzwanie organizacyjne. Z tej strony chciałbym bardzo serdecznie podziękować organizatorom, uczestnikom i oczywiście zaprosić na kolejne edycje, bo tych zapewne nie zabraknie, tak samo jak i tematów na kolejne letnie szkoły prawa żywnościowego.
W tym roku mam przyjemność po raz trzeci wziąć udział w Letniej Szkole Prawa Żywnościowego. Uważam, że jest to najlepsza tego typu impreza, najlepsze wydarzenie dla branży spożywczej w kraju, gdzie można wspólnie z innymi producentami, jak i z organami Inspekcji Państwowej porozmawiać, podyskutować na temat zmian y, ciągle pojawiających się w prawie żywnościowym. Podczas Letniej Szkoły Prawa Żywnościowego, w której mam okazję brać udział po raz trzeci i na pewno nie ostatni, udaje się dowiedzieć, jakie są aktualne stanowiska inspekcji sanitarnych na poszczególne zagadnienia, a także jakie nowe przepisy instytucje unijne dopiero co wprowadziły bądź wkrótce zamierzają wprowadzić. I dzięki tym trzem dniom spędzonym na wykładach, dyskusjach, panelach udaje się przez kolejny rok być troszeczkę przed konkurencją, która nie bierze udziału w tego typu wydarzeniach.
Jestem uczestnikiem Piątej Szkoły Prawa Żywnościowego w Zdunowie. Przede wszystkim bardzo chciałam pogratulować organizatorom pomysłu i jednocześnie absolutnie perfekcyjnej realizacji tego przedsięwzięcia. Przedsięwzięcia doskonałego, można powiedzieć, pod każdym względem, stanowiącego niezwykłą naprawdę płaszczyznę wymiany wszelkich doświadczeń, wiedzy, pomysłów, inspiracji z zakresu prawa żywnościowego, połączenia olbrzymiej, olbrzymiej wiedzy, zarówno praktyki, to w szerokim spektrum branż, wiedzy ekspertów, doświadczeń organów urzędowej kontroli. Wszelkie uwagi, dyskusje, które się tutaj toczyły, były niezwykle cenne, pouczające i inspirujące. Myślę, że taka dziedzina jak prawo żywnościowe zasługuje na tak wspaniałe traktowanie, jakiego byliśmy wszyscy tutaj uczestnicy świadkami, i tak samo zasługuje na wielkie uznanie firma I G I Food Consulting, która zorganizowała to przedsięwzięcie. Bardzo dziękuję i bardzo chętnie wezmę udział w następnej edycji Szkoły Prawa Żywnościowego.
Sankcje za naruszenie przepisów dotyczących znakowania żywności mogą być bardzo dotkliwe, począwszy od kar pieniężnych nakładanych przez organy urzędowej kontroli żywności, poprzez liczne odszkodowania, których mogą dochodzić konsumenci, a skończywszy nawet na odpowiedzialności karnej przedsiębiorców z branży spożywczej. Kończąc szkolenie, nasi uczestnicy wiedzą, jakie jest aktualne podejście organów urzędowej kontroli żywności oraz sądów stosujących prawo i dzięki temu mogą wprowadzić w własnych firmach stosowne zmiany, pozwalające ustrzec się im przed wysokimi sankcjami związanymi z naruszeniem przepisów dotyczących prawa żywnościowego.